E, dobrze, wszedłem sobie tutaj na Google, nie zwracajcie na moje e, wszystkie te karty, ale no robiłem fotomanipulację, taką pseudo i taką początkującą. E, pierwsze co, wybrałem sobie skina poprzez wejście na Google'a. Ja zawsze wpisuję Minecraft Render skin P N G. Y, możecie też, wiadomo, nie wiem, wejść na jakiś fanpage, gdzie są za darmo na przykład skiny, ale na Google mi się wydaje, że jest najlepiej. Wyszukałem jak danego skina, no i potem zacząłem już robić sam baner. Sam baner zacząłem już robić na, poprzez najpierw wycięcie skina oraz wycięcie tego, tych białych elementów. Obwódką samą się nie przejmowałem, bo wiedziałem, że to poprawię. Potem przyszedł czas na filtr kamery RAW. Pobawiłem się tutaj kolorkami. Dodałem tło i coś, co miało coś, co miało przypominać warstwę śniegu. Niestety mi to nie do końca wyszło, ale i tak myślę, że jest dobrze. Jeszcze potem przyszedło dodać mi napis.
Like the cool blue light. Like the cool blue light.
Like the cool blue light. Like the cool blue light. Like the cool blue light. Like the cool
Po zrobieniu, zedytowaniu napisu musiałem dodać jeszcze różnego rodzaju ozdoby świąteczne i tak dalej. Dodałem jeszcze kilka światełek takich świątecznych, no i potem sobie poszedłem zrobić przerwę i dokończyłem SAO to około godziny szesnastej. Jakieś kolejne ozdoby świąteczne z G, G, G F X Packa. Camera Raw, które widzicie obecnie. E, Trochę się pobawiłem temperaturą, ostatecznie się skończyło, że nic nie zrobiłem. Kontrastem, wyostrzeniem, przejrzystością się też bawiłem. Kont-, y, nie wiem, czy kontrastem wymieniałem, ale chyba też kontrastem. E, Światłami szczególnie, by trochę ten napis uszczególnić. No i na samym końcu już w sumie... No i na samym końcu pozostało mi tylko, y, trochę ściemnić, to by nie było takie jasne. I sam baner już był gotowy.